Dzień dobry kochani, z tej strony SuperMafiaUrsus.
Hello!
Bodzio wita was i Asia też.
Za ścianą Wars wita was.
<laughs>
Kiedyś była taka wały jagiellońskie śpiewały.
Tak, była piosenka.
Dawno temu, o, 40 lat temu.
Wars wita was, Wars wita was.
Przeszło chyba.
Ja przyszłam tutaj do Bodzia, tego oto tu, zobaczyć, co on tu robi.
A ja jestem tu.
I widzę, że ma już tutaj pałągi do lamp.
Tak.
Tutaj ten, jak to tam się nazywa? Bodzio?
No zaczep przedni. Ale to jest tylko do pasowania nie było, bo to miałem stare, to jest nowe.
Zaczep przedni. Tu obciążniki.
Tu dałem takie blachy, nie? Żeby to się nie wygięło.
Obciążniki tu będą.
Tak, te.
A, tu, o, zobaczcie, pokażę wam.
No.
Te obciążniki tu będą. Albo ten.
Nie, ten nie. To jest Andrzeja jeszcze.
Ten nie. <laughs> Żartuję, żartuję.
Pałągi, bo... Ja kiedyś miałem zdjęte pałągi w 60, ale to z pałągami lepsze oświetlenie jest.
Pałągi?
Szerzej wali, nie po masce, nie? Także jest lepiej to.
Aha.
O, przyszedł znowu.
No przyszłam, to przyszedł za mną, nie?
Czuję też chyba coś tam.
No. On chyba tak do filmu.
Tak.
On lubi jak jest... O, tu już masz też założone. Będziesz wyjeżdżał niedługo, bo już masz...
No.
Zobaczcie, co tu jest. Kolumna kierownicy.
No, przekładnia.
No, to przykładnia to chyba niżej. No, zobaczcie, tutaj normalnie Bodzio tutaj jednak coś robi, co?
A chciałeś.
Co?
A chciałeś.
No, chciałeś, ja tak już raz tak mówiłam dopiero co do ciebie. Przyszłam jeszcze bez kamery, ja mówię, chciałeś nakładać tutaj, zakładać wspomaganie, a mówię, nie masz wspomagania.
Nie, nie będę zakładał.
A Bodzio mówi, że nie będzie.
To jeszcze leżało, nie? Ta przekładnia jest jak nowa, nie? Musiała być wymieniona, bo ma inny koloryt jak to, nie?
I będziesz zakładał później po malowaniu.
Tak, po malowaniu będę zakładał to, co się da przed malowaniem na przykład, bo trochę trzeba pojeździć, posprawdzać, nie? To jak już będzie do malowania, to się wykręci tą przekładnię, się wstawi już kolumnę z orbitrolem, nie?
Mhm.
Drążki powywala się już tamte, bo tam już jest wspornik, się pytał ktoś, co to czarne jest, nie? A to już jest wspornik pod siłownik.
Tutaj to?
Tak. Tam już są uszy, tam będzie siłownik potem, nie? On będzie już przykręcony do malowania będzie, nie?
Mhm.
I ten, tam wsporniki będą to osobno do pompy tej malowania, do pompy hydraulicznej, bo tam z przodu jest z wału pompa, nie?
Mhm.
Także to będzie później. No co, tu tam te pałągi założyłem dziś. Tu no dużo było tam do poprawiania, do tego. Tu już jest zaczep drugi, nie? Znaczy się konsola, wspornik zaczepu.
Tu jeszcze z tyłu nie byłam. O, zobaczcie.
Ja nie byłam dzisiaj, dopiero teraz.
Tu musiałem, tu był taki otwór, no to było kiedyś było nagrywane, nie? To
Chciałam się wytłumaczyć, że nie byłam dzisiaj, tutaj nie robiłam z tobą.
musiałem to zaspawać, ten otwór, nie?
Nie robiłam z tobą, bo robię gołąbki, wiesz, Bodzio.
Aha. No ja tutaj będę musiał w garażu siedzieć, żeby znowu nie występować jako smakosz.
Jutro będziesz występował, bo dopiero jutro będziemy je jeść.
Aha, a to jutro nie będę w garażu, jest.
Ja jestem w czasie robienia, gotowania i nagrywania <laughs> w domu.
Aha, w trakcie. Mhm. I także tu jest ten zaczep, my zakładamy te, o ile ktoś tam ten nie, u siebie mamy, teraz będzie drugi u nas z takim.
Teraz nagrywam ciebie tu.
Lepsze są, według mnie. Jest wyżej, ja przełożyłem u nas jak było siano zbierającą, nie, to na tym. No nowego typu to non stop nie, to te wałki się ciągnęły, nie, to siano pod traktorem, jak założyłem ten, to ulga normalnie nastąpiła, nie?
No widzisz.
No i od tego czasu i nie ma tyle, to wszystko lata, nie? W tym nowego typu, a tu nie. I jest tak, nie? Tam już mam wsporniki pod pedały, pedały przykręcone tam pod podłogę, nie? Tamten jest nowy wspornik, bo ten był taki, o. To tylko się trzymało blach od kabiny, nie?
No ja tu chciałam...
No. Tam gdzieś jeszcze w innym złomie jest część, ale...
Troszkę więcej, tak. I ten jest tu.
No. Ten jest tu i przykręcę teraz ten gaz.
No i tu widzę, że już masz pedały, nie?
No. I to jest wszystko pod spodem pomalowane, nie? To, co jest tu przykręcone, to pod spodem jest... To jest akurat czarny mat, bo się skończył czerwony.
Mhm.
A jest taki sam, tylko że żeby kto nie myślał, że to jest czarny mat podkład, nie? Nie czarny mat farba nawierzchniowa.
Mhm.
No to Michał był jechany i mu pan zaproponował weź czarny i ten jest czarnym jechany, nie? Jak zabrakło już czerwonego.
No i
No i teraz mówię tu.
roboty mnóstwo, bo każdy detalik teraz przykręcić, nie?
No.
I tak wszystko nie będzie, bo właśnie przed tym malowaniem, ale to co do odkręcenia... Oj, żeś mnie uderzył.
Czemu ten haczy?
Tak specjalnie robisz, czy co?
Nie, no za blisko tu mnie
Ja nie jestem za blisko.
molestuje.
Ja cię nie molestuję. Tylko chcę nagrać.
Będę musiał tu opiłować, bo nie wchodzi.
Żeś mi walnął i teraz nie wiem, gdzie jestem.
Nie wiem, jak to przedtem było, nie?
Nie widzę. O, tu.
Widzowie chcą cię oglądać, a ty tutaj ich z bani? Bodzio, co z tobą jest? Gadaj szybko, nie śmiej się.
Nie śmieję się.
No nie śmieję się. Co robisz? W sufit? Kurde.
Dobra, tu będę musiał później opiłować, bo...
Wyciąga.
Czy to jest... Nie, nie jest odwrotnie założone. Coś to tu nie chce pasować mnie.
Kto tu do nas idzie?
Kierownik.
Kierownik zamieszania.
Jo.
Tata mnie walnął w kamerę, teraz muszę zobaczyć. No.
Czemu?
Cześć. No mówię, że ja go tu molestuję.
I co teraz?
Muszę to...
Nie wiem.
Czy przestawiło coś?
No się przestawiło, będę musiała może wyłączyć. Muszę to zobaczyć, jak wysoko <laughs> teraz trzymać, żeby ciebie było widać.
Aha.
No. Puknął z bani, ja mówię.
Ciepło jest. 1 stopień nie idzie
No ciepło jest.
O, to tu zbiornik będzie już, jo?
wyrobić. Tak.
Dzisiaj?
Dzisiaj.
Mariusz się cieszy. Mariusz jedzie teraz do panny na chwilę, a jak będzie śnieg padał, to zaraz musi w tył wzrot zrobić i dalej jechać na drogi.
Był zwrot.
Nie, Mariusz?
No tak.
No tak. Pozdrów ją od nas i jej rodzinkę. No. Zobacz, widzisz, jak tutaj już Bodzio się chyba stara, co?
Jo, idzie, nie? Do przodu.
No.
Pompki będą dobre?
Co?
Pompki?
Na razie nie wymieniamy, bo były hamulce przecież, nie? Nie będziemy...
No, ale to masz jedna guma licha, nie?
Ja mam gumy osobne.
A, to dopiero po malowaniu, czy co?
To nie jest... Co? No.
Zobaczcie, kto.
Mam gumy osobne, mam i...
No jo, dobra, ja lecę.
To jedź, szerokiej drogi uważaj, bo ślizgo.
Pozdrawiam!
No, pozdrawiam was, Mariusz, i leci. On nieraz tylko teraz 2 godziny śpi, albo godzinka, no więc że jeszcze...
Albo wcale.
Albo wcale, bo jeszcze musi, mówię, drogi odśnieżać, bo jednak śnieg jest. A tak normalnie w dzień na koparce. Ten, że jedzie do panny i... No.
Uważaj. Na oczy.
No, oczy już się chowam. Muszę po prostu na razie rozłączyć się. Trochę żeś przyszlifował tą, tak jak mówiłeś, tak?
Tak. No.
No, sobie kamerę ustawiłam, bo mówię naprawdę, żeśmy tutaj...
No Mariusz dopiero z roboty przyjechał, nie? Z pracy.
Tak, się ukąpał i jedzie dalej.
I w teren.
No, że pozdrawiamy rodzinkę, która nas też ogląda.
O, kurde. Tak.
No. Trzymajcie się zdrowo i młodo. <laughs> No, wiecie, o co chodzi.
Żeby coś tu wziąć. No.
Bo nie będziemy wymieniać po imieniu ani po nazwisku, bo po co?
<laughs> Nie.
Oni nas oglądają, tak więc, że wiedzą, o co chodzi. I dlatego mówię, że wiedzą, o co chodzi. <laughs> No i co tam teraz masz? To ta godzina z jednym uchem, no bo to tak, to ty tutaj będziesz, ja nie wiem, to...
Teraz mam przykręcone. No przed chwilą mówiłem, że jej przybywa, a teraz
No przybywa, ale to się...
musisz iść gołąbki robić.
No bo muszę... <laughs> No.
Można normalnie zagrzać. Masakra. O, tego będę musiał stuknąć.
No widzicie? Usiadł na sekundę. Może tak raz, no raz, dwa, no 2 sekundy. I idzie dalej. Coś tam jednak zobaczył, że nie tak. To tak z tego pieńka tak zobaczyłeś.
No nie, i tak bym patrzył, ale tak.
Z pieńka lepiej widać.
Mówią, krzywo było, mówią, że krzywo to śmieszniej, nie? U nas mówili, krzywi to śmieszni. Na Kociewiu, nie? No. Żeby były łożycha, to już by były zwolnice, tak jest co innego. A to z tymi dorabianiami, z tymi
Tu jak chcesz mówić, to tutaj patrz.
to wychodzi dłużej, jak pod zespołu się składa, nie? Bym już taśmy od ręcznego wkładał, ale po co mnie tam mają zawadzać do deklów od mechanizmu różnicowego, nie? Po co to tam? To już się da się. To się da się.
Mhm. Pozdrawiasz pewno swoich kolegów, którzy do ciebie wczoraj dzwonili, co? Znaczy z kolegów, no to nie są, to są znajomi z YouTube, tak.
O. Z YouTube, no. Pozdrawiamy pod Częstochową pszczelarza i pod Kwidzynem Rafała.
No wczoraj miał Bodzio 2 telefony, tak więc, że gadał chwilę z tymi panami.
No, wiadomo.
Co teraz będziesz robił?
No teraz będę te podkładki gumowe na zbiornik, na te szpilki od zbiornika będę dawał. Położę zbiornik, znowu gumowe z dołu i nakrętki, nie?
Mhm.
Ale tu będą zwykłe nakrętki dawane, a potem będą te z wkładką, nie? Bo to i tak będzie zaraz zdejmowane, nie? Bo nie odkręcisz tego.
Tak, a zbiornik jest wyczyszczony wszystko w środku?
Tak jest.
Tak.
Wyczyszczony kilka razy, nie?
No to super.
No. Ale on był ciągnik na chodzie, on był ładny.
Jeden to czyściłem 100 razy, a jeszcze się potem okazało, wiesz, stał gdzieś u handlarza i gniło w środku, no bo nawet śmieci były w tym baniaku.
No, no.
Ale to już nie będę mówił, to już jakiś czas temu, nie? I jeszcze potem się pokazywało, ale nie w naszym, tam tego wujkowego, no.
Mhm. Tego wujka. Tak.
I normalnie były, nie wiem, czy ten... Ja myślałem pierw, że trytków jest narzucane obciętych, nie? A to jakieś tam wężer takie postrzępione.
O, kto chciałam mówić, kto co miał, to no.
Co było, to walili, nie? Ale to wyciągnij, nie? No i tak jest, nie?
Widzicie, czapka rzucona
Nie, no bo się zagrzeje, nie?
na ciągniku, na silniku leży i...
I ten, i...
Tak więc, że dobra pogoda jest, Bodzio, do robienia, nie?
Tak jest. No to tam jak nie wieje do 10, to tam się nie odczuwa w ogóle, nie?
Robisz cały czas, latasz, to ciepło, nie?
No, no. Mówię, no, wczoraj, nie, przedwczoraj myślałem wieczorem, że rano nie wstanę, nie? Tak mnie zaczęło rypać już.
Co?
No, ten dysk, nie?
A, dysk.
No, ale się rozrusza, jak to się mówi po kociewsku. Jak się człowiek rozrucha rano, to już wtedy idzie, nie? Rozrusza, żeby nie było skojarzeń. To tak się mówi, nie? Na przykład ciasto do chleba albo do drożdżowego, drożdżaka się po kociewsku mówi, nie? Do drożdżaka też się musi dobrze wyruchać, żeby zakalca nie było, nie? Może w innych rejonach się też tak mówi, nie wiem, ale tu się mówi, nie? Że się nie wyrobić, czy tam jakoś, nie? Tylko musi się ciasto dobrze wyruchać. Musi być wyruchane do chleba ciasto. <laughs>
Słyszycie od Bodzia, ale na serio, tak to u nas jest.
Nie, tak, tak.
Na serio.
No to ty jak tu przyszłaś, to nie wiedziałeś, o co chodzi, nie? Na początku.
Ja myślałam, że ktoś sobie żarty robi, że żartują, ale na serio. <laughs> No.
Ja też mówię, no jak ty teraz będziesz mówić? Jo? No w domu jo będę mówić, a w mieście tak.
Mhm.
Jak jeszcze nie byliśmy razem tu, nie?
Tak.
<laughs> Przyjechałeś do domu, nieraz się zamiał. Jo, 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 co ty tutaj? <laughs> No jak ty na mieście będziesz wyglądać? Jak ty wystąp? Ja będę w domu mówić jo, a na mieście tak, nie?
Tak.
<laughs>
Tak, jo, jo, tak.
A rodzina to nie wiedziała, o co chodzi, nie? Albo...
Po dłuższym czasie, tutaj po dłuższym pobycie, to już tak zaciągałam, że szok.
No, ale jak tu przyjechali do nas, nie? To nie... Co?
No.
<laughs> O co chodzi, nie? Siostry mówiły, co? O co to jest? No ale potem też, nie?
Tak.
Bo to na żniwa przyjeżdżały na wykopki, nie? Dużo pomóc przyjeżdżały, jak było. Tak jeszcze więcej roboty.
Tak więc, że Bodzio, kurczę, niedługo przyjdą te łożyska, zobacz, stajesz zwolnicę
No wsadzę dyferencją, zwolnicę i poszł na dwór.
i koła.
No.
I kurczę,
Będzie klaprotał na dworze.
i będzie się docierał.
Przejażdżka najpierw. No hamulce odpowietrzyć, nie? Jeszcze jeden przewód muszę kupić, bo jest wadliwy, nie?
Ale jaja, nie?
No samuraja.
Coraz bliżej.
<laughs>
Coraz bliżej, coraz bliżej.
Coraz bliżej święta.
No, coraz bliżej, zaśpiewałam.
No.
Ale wyjazd, coraz bliżej wyjazd z garażu. Tutaj będzie się działo. I wtedy co, Bodzio?
Poczytałem komentarze kiedyś, bo teraz już nie czytałem, nie? Ale jak było Trzech Króli.
O, przyszedł, zobaczcie. Przyszedł sobie.
Trzech Króli to czytałem. Się wydrapać przyszedł. Dlatego mamy owinięte, żeby się nie ślizgał po tym tregrze. Nie, żartuję. <laughs>
No. To mów ten, mów co chciałeś mówić, bo ci przerwałam, ale chciałam...
I nie, bo jak było z pługami, to jakiś tam napisał, nie? Ojej, zanim to będzie ta 60, to 2022 chyba, nie?
No nie wiesz, kiedy zrobisz.
No nie wiem, mogę zachorować, mogę wykitować, nikt nie zna dnia ani godziny.
No.
A teraz już się, o, idzie, no idzie, no co to tam.
No.
Jak wszystko pasuje, części w miarę, nie? Dobre, to się chce, nie? Mówię, najgorzej dorabianie tu. Tu trzeba było dorobić tam.
No, słuchaj, to teraz będziesz miał wspomaganie, już nie będziesz miał napędu w tym traktorze. Chciałam mówić w samochodzie.
No, tamten był zrobiony Andrzeja i już był gotowy do odlotu, jeszcze kabinę, a nie, a to napęd, a to to, a to, no wtedy turbo.
Tak. Tu już nie będzie napędu, nie będzie takiej...
No, nie, no tam z dziadostwem, po co?
No.
Mariusz nie chce, nie?
Wspomaganie mu starczy. Będzie kręcił jednym paluszkiem.
Bo po co?
Zbiornik paliwa będzie, widzicie? Już tutaj Bodzio przyniósł.
Przyniosłem, tak?
Tak więc...
Tu nie będzie widać, to trzeba pokazać. O. To są podkładki gumowe. Z drugiej strony.
Poczekaj, no to w jedną stronę... Daj, daj, daj mi tu. O! Pod tym, nie?
No, u góry, z dołu tak samo.
Najpierw, no. A z dołu tak samo.
To muszę rękawice, bo to jest luźne.
Uciekam trochę z kamerą, bo mnie znowuż...
Z dołu tak samo, podkładkę poszerzaną średnio. Dziesiątkę, nie? Fi 10. Tu na razie takie nakrętki, potem przyjdą z wkładką, żebym nie kontrował, nie?
Weźmiesz ręce, to będzie widać.
No.
O.
Tu jest jeden kranik, nie? Z tej strony.
Tak.
A baniak patrzaje, że jest wszystko całe, tak?
Tak.
Żeby nie było niespodzianek.
Nie będzie raczej, myślę.
O. Tutaj
Będzie jeszcze raz zdejmowany, bo wiadomo, będzie ta przekładnia.
takie gumy tutaj widzicie, o.
To są prawidłowe.
Taka podkładka.
Te gumy są z agrobisu, nie?
Taka nakrętka.
To są tymczasowe, ale nowe są.
Tymczasowe.
To są twarde takie mianki. Bo mówię, składką będą samokontrujące, jak to się potocznie mówi, nie?
Mhm.
Tu jadę z drugiej strony teraz i...
To jedź. Tak samo z drugiej strony, nie, Bodzio? Jest. Zahaczony. Baniaczek siedzi tu sobie. Oj, spadła.
Co, nie załapała? A tamta.
Nie, nie, z tej drugiej strony, no. Ta, co luzem była, bo ty tylko włożyłeś, a nie włożyłeś do końca wszystkiego, wiesz? Tylko ta guma, a podkładki i... No. No, teraz Bodzio dokręca.
Nie będzie miał maski ani nic do próby, nie? Także jak się chce jeździć, to trzeba tą blachę założyć, tu ten deskę rozdzielczą, co trzyma, żeby, bo jak się jedynkę, to zawsze za daleko wyjdzie i wybierak wyskakuje, nie?
Aha. Może wyskoczyć bieg.
No nie, no wybierak wyskoczy i trzeba to odkręcać, żeby go włożyć, nie?
No, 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 no. Aha.
No, tak żeby...
To do takiej jazdy próbnej na razie
No. No
tą blachę trzeba przykręcić.
ja tam nie używam, ja dwójką wtedy, ale jak tu Andrzej był, to mu wyskoczyło, nie? Bo to w życiu pierwszym traktor jeszcze nie skompletowany.
No.
Przedtem zanim był na gotowo, nie?
Mhm.
Oryginalnie tu są otworki w tych śrubach zbiornika i koronkowe były nakrętki, nie? I potem zawleczka. Ale lepiej z tą wkładką wkręcić, a jak ktoś nie ma, to można dwie i zakontrować. Tu jest dość miejsca, nie? Nie dociągamy na tych gumach za mocno, ani nie za słabo, nie? Żeby ich nie rozpłaszczyć i żeby nie wyleciały z tego, nie? Tutaj. No to było chyba na dziś na tyle, bo co. Tu klekocze i...
Mhm.
Tak więc się pożegnamy z wami. Bodzio, pożegnaj się.
Bye bye, na razie, cześć.
No. Bodzio jutro będzie smakował gołąbki, tak więc że nagram, a kiedyś to na moim kanale puścimy. To będziecie mogli sobie Bodzia zobaczyć, jak je gołąbki, nie Bodzio?
A, ja już mówiłem cześć, a to jeszcze leci.
No. Ja mówiłam, że będziesz jutro smakował, to na moim kanale będziesz jadł gołąbki, to będziecie mogli Bodzia na moim kanale zobaczyć.
Aha.
Ja kiedyś wstawię filmik z gołąbków na Asia, żona Bodzia.
Na innym kanale.
Tak więc na razie.
Będę trochę odmieniony ustrojowo, tak.
Może tak, ale nie, w kufai też możesz być. Tak więc, że mnie to nie przeszkadza.
Dobra, cześć.
<laughs>
<laughs>